Cześć, tu Damian i w dzisiejszym materiale dam Ci swoją opinię odnośnie produktu UNI-GRUNT Atlas. Jest to coś takiego, nie to, że promuję, tak po prostu. Jeżeli i o co chodzi, nie? Generalnie, no jeżeli ja jako wykonawca, no często, cały czas korzystam wręcz, nie? Z różnego rodzaju gruntów, które sprawiają, że podłoże nie jest takie chłonne, tak, że ma te związki, te pyłki, wszystkie się jakby tak wiążą, nie? Że to wszystko się trzyma, że płytki mi nie odpadają, że szpachla się trzyma, nie? I tak dalej, nie? I korzystam z tych gruntów i powiem Ci, że swojego czasu, no kiedyś, dawno, dawno temu, tak, no przerobiłem trochę tych gruntów. Ja aktualnie korzystam z marki Atlas, jestem zadowolony właśnie po prostu użytkownikiem tego. Dlaczego, co mnie skłania takiego, że wybieram akurat ten produkt? Ponieważ jest naprawdę wydajny, możesz to rozcieńczać, możesz to wlać do kuwety i nawet nie rozcieńczać, tak, czy spryskać, czy cokolwiek i to nakładasz, aplikujesz. Możesz to także rozcieńczyć chyba 1 do 3 bodajże. Ja tam nigdy nie rozcieńczam, cały koncentrat po prostu wlewam taki, bo jest wydajny, jest naprawdę wydajny i nakładam to sobie, nie? Więc po pierwsze to jest kwestia właśnie rozcieńczalności, że możesz to rozcieńczyć, nie? Ty jeżeli sugerujesz się właśnie tym, że miał być go na więcej, no to to jednak jest bardziej ekonomiczne rozwiązanie, ale pomijając kwestie właśnie finansowe i tak, że to jest wydajne, wiesz co mnie skłania ku temu, że stosuję ten produkt, ponieważ jest ultra szybki, naprawdę to jest grunt głęboko penetrujący, dobrze sprawia, że ściany są przygotowane pod dalsze prace wykończeniowe, a czas następnej obróbki mnie interesuje, nie? Bo ja jako wykonawca nie mogę sobie pozwolić za bardzo, żeby siedzieć na budowie, na jakimś zleceniu nie wiadomo ile czasu. Dlatego jeżeli używam ten produkt właśnie marki Atlas, chyba mogę go stosować od 5 do 30 stopni nawet, nie? Ale chodzi o to, że jeżeli na przykład zagruntuję sobie ścianę, to już na przykład mogę szpachlę, czy start, czy cokolwiek nakładać już, uwaga, po około 15 minutach, nie? To jest naprawdę sztos dla mnie jako dla wykonawcy, gdzie mój czas się po prostu ceni, nie? Że jadę gdzieś na budowę, muszę coś zrobić, tak? I nie mogę sobie pozwolić, żeby siedzieć nie wiadomo ile czasu, no bo czas to pieniądz, nie? Dla mnie, więc no wiem, że ten akurat produkt sprawdza się, wszystko się trzyma, nie mam żadnych reklamacji, nie? Także polecam Ci go z czystym sumieniem. Cena też nie jest jakaś tam kosmiczna, nie? W zasięgu każdego, myślę, w kieszeni, nie? Także tak, polecam Ci naprawdę, jeżeli zastanawiasz się nad wyborem jakiegoś gruntu, ja Ci na przykład polecam z czystym sumieniem Atlas UNI-GRUNT, nie? To tyle. Jeżeli film był dobry, zostaw łapkę w górze, jeżeli znalazłeś odpowiedź na to pytanie. Komentuj, pisz, jeżeli masz jakieś pytania. Daj suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i co? I mam nadzieję do zobaczenia. Siema, mówił Damian Budowlaniec. Krótko i na temat.